Oświadczenie burmistrza dotyczyło kamiennogórskiego szpitala i plotek, jakie od pewnego czasu do niego docierają.
W związku z docierającymi do Urzędu Miasta licznymi sygnałami i pytaniami od zaniepokojonych mieszkańców Kamiennej Góry, jakoby jeden z kandydatów na urząd burmistrza przekazywał informację, że w przypadku zwycięstwa wyborczego Krzysztofa Świątka szpital w Kamiennej Górze zostanie zlikwidowany. Pragnę jednoznacznie zdementować i kategorycznie zaprzeczyć takim kłamstwom. Szanowni Państwo, szpital w Kamiennej Górze w całości należy do tutejszego powiatu i to starosta kamiennogórski, a nie burmistrz miasta decyduje o jego funkcjonowaniu. Rola burmistrza Kamiennej Góry ogranicza się tu do obrony szpitala, do wsparcia finansowego dla jego sprawnego funkcjonowania i jak najlepszej opieki nad pacjentami. Pragnę przypomnieć, że w mijającej kadencji Rada Miasta Kamiennej Góry na mój wniosek przekazała naszemu szpitalowi kwotę osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych na remont bloku operacyjnego, dzięki czemu zyskaliśmy jedną z najnowocześniejszych sal operacyjnych na Dolnym Śląsku. Urząd Miasta zakupywał również sprzęt medyczny i stosował umorzenia podatkowe. Wyrażam w tym miejscu swoje ogromne oburzenie na prowadzenie kampanii w oparciu o takie kłamstwa. Możemy różnić się, możemy mieć różne pomysły na Kamienną Górę. Kłamstwa jednak i manipulacje mającą wystraszyć wyborców, bazując przy tym na najważniejszej kwestii dla każdego z nas, ochronie zdrowia i życia, świadczą o braku merytorycznych propozycji dla mieszkańców Kamiennej Góry. Dziękuję.
Burmistrz wyraził także gotowość do debaty ze swoim kontrkandydatem Wiktorem Królem.